W rozwiązaniu tego zadania będziemy się ratowali tak zwanymi diagramami Wiena. Ja przez chwilkę tutaj coś porysuję, a za chwilę wytłumaczę, co to jest. To są właśnie diagramy Wiena. Te kółeczka mają przedstawiać zbiory trójkątów. Największe kółeczko to zbiór wszystkich trójkątów. Wśród wszystkich trójkątów mamy w tym wypadku trzy rodzaje trójkątów. Mamy trójkąty równoramienne, równoboczne i prostokątne. Każdy zbiór oznaczony jest swoją literą, tak jak podano to w zbiorze zadań. No i teraz tak, wśród trójkątów równoramiennych widzimy, że znajdują się trójkąty równoboczne w całości, tak? Bo trójkąty równoboczne to są zarazem trójkąty równoramienne. Tutaj mamy trójkąty prostokątne i widzimy, że trójkąty prostokątne zahaczają o trójkąty równoramienne. Czyli możemy wydzielić taką część wspólną dla tych trójkątów, czyli takich trójkątów, które są zarówno równoramienne, jak i prostokątne. Ale nie ma trójkątów prostokątnych równobocznych. Dlatego te dwa zbiory się nie łączą, tak? Zbiór B i zbiór P nie łączą się, nie ma części wspólnej. No i teraz na podstawie tych diagramów spróbujmy powiedzieć, czy takie zdanie R suma B równa się R jest prawdziwe. Co możemy powiedzieć o zbiorze R? To jest zbiór wszystkich trójkątów równoramiennych. W tym zbiorze siedzi w całości zbiór trójkątów równobocznych. Więc sumując te wszystkie elementy, tak naprawdę otrzymamy w całości zbiór R, prawda? Bo widzimy, że zbiór B jest podzbiorem zbioru R, więc wszystkie elementy, które należą do zbioru B, są również elementami zbioru R, więc to zdanie jest prawdziwe. Zapiszę tutaj literkę P.